Z okazji 79. rocznicy rzezi wołyńskiej, w Wigilię 11 lipca, przed tablicą pamiątkową na Krakowskim Przedmieściu, która upamiętnia rzeź wołyńską, Roty Niepodległości, ta sama organizacja, która od wielu miesięcy pomaga ukraińskim uchodźcom na granicy, przyjęła do swojego ośrodka szkoleniowego uchodźców z Ukrainy, pamięta o zbrodni nazistów ukraińskich w Polsce. Według danych Leona Popka, historyka z IPN, któremu Ukraińcy w czasie rzezi na Wołyniu zamordowali 40 osób z rodziny, w rzeziach dokonanych przez nazistów ukraińskich od 39 do 47 zginęło przeszło 120 tysięcy osób. Były one zabijane w imię chorej nazistowskiej ideologii. Jest to bolesna karta w naszych relacjach z Ukrainą, o której nie możemy zapominać. Natomiast mi osobiście pamięć o Wołyniu, to, że piszę o tej zbrodni, ją przypominam, absolutnie nie przeszkadza w tym, żeby nawoływać do wsparcia dzisiaj Ukrainy w walce z rosyjskimi imperialistami.
Należy się wykazać takim okrucieństwem, by dziesiąte pokolenie nie patrzyło w stronę Ukrainy.
Dekalog ukraińskiego nacjonalisty.
Nie zawahasz się spełnić największej zbrodni, kiedy tego wymaga dobro sprawy.
Dmytro Kłaczkiwski, dowódca UPA Północ.
Powinniście przeprowadzić wielką akcję likwidacji polskiego elementu. Leśne wsie oraz wioski położone obok leśnych masywów powinny zniknąć z powierzchni ziemi.
Roman Szuchewycz, naczelny dowódca ukraińskich powstańczych.
Likwidacji Polaków mianowicie czysto polski przypadek.
Dlaczego w tym miejscu? Bo to jest, tutaj leży, wisi na domu Polonii tablica pamiątkowa, która przypomina o Polakach pomordowanych przez nazistów ukraińskich.